Znajdźmy teraz na takim rysunku minimalną wartość, jaką osiąga ta funkcja. To jest właśnie ten punkt. W tym punkcie funkcja osiąga minimalną wartość. Więc tutaj zaczyna się zbiór wartości funkcji w y równym zero. No i teraz idziemy wzdłuż osi y, mijamy kolejne części wykresu, aż dochodzimy do tej maksymalnej wartości, której tak naprawdę wykres funkcji nie osiąga, z tego względu, że mm, tu mamy kółeczko niezamalowane, to oznacza, że funkcja dojdzie do prawie do wartości równej, e, równej cztery. I tutaj musimy przedział prawostronnie pozostawić prawostronnie otwarty.